Look at these houses. Big yards, white picket fences. It's the American dream, eh, Tommy?
I suppose.
Not for you?
No, sir. I like being closer to the business.
Don't let the flower beds and front porches fool you. There's more criminals out here than in the rest of the city combined.
Is that why we're in the neighborhood?
In a way. Morello's got a dirty prosecutor on his payroll named Watkins. Turns out he's old friends with Galati.
The city councilor.
The same. Morello let drop that we might have had something to do with the Galati boy's death. Now Watkins is loaded for bear, trying to do right by his buddy. Word is, he's striking gold with a few witnesses.
You have names?
Yeah. But Paulie and Sam are taking care of them. I'm putting you on a different part of the job. We need whatever Watkins has got on us.
Well, where's he holding?
A safe in his villa.
I'm no safecracker.
<laughs> Don't worry about that. We're taking you to meet Salvatore. He's fresh off the boat, but he knows how to pop open anything. Just get him into the villa, find the safe, and he'll do the rest.
What kind of rumpus should I expect?
Nothing you can't handle. Watkins is going to the theater, so the house should be empty except for a bit of muscle. The office is on the first floor, and our stoolie says the safe is in the wall. Once Salvatore has the safe open, grab all the evidence and get out.
That him, boss?
Yeah, that's our guy. Salvatore, tutto bene?
Sì, grazie, Don Salieri.
Good to see you. You know the job. Don't let me down.
Sì, io capisco.
Tommy, if you bump into Watkins, don't kill him. It'll just bring down more heat.
You got it, boss.
Buona fortuna, ragazzi.
Tommy. Tommy Angelo. Piacere di conoscerti.
Meraviglioso. Per favore.
Halo, dzień dobry, dobry den, witam was w kolejnym odcinku z Mafii, po wielkim powrocie oczywiście. Jedziemy załatwić jakiegoś bogacza, jest zajebiście, mamy jakiegoś Włocha obok i ja się wyciszam, bo zaraz znowu będzie pierdolił.
Che stai aspettando? Parli almeno un po' di italiano? Il capo ti ha detto il piano?
I don't speak Italian.
Eccellente.
Ah, fantastico. No plan?
Yeah, the boss told me.
Please, understand. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme.
Yeah. This is gonna be a long night for the both of us.
Ah, Cristo santo.
Chyba ziomek powiedział, że musimy przejść przez jakiś labirynt, że coś jest w pianinie i żebyśmy nie wszczęli alarmu.
Okay, my turn. Do what I do. Do not get caught.
Sì.
You gotta keep safe.
Safe. Sì, is my job. Apro cassaforte. Open safe.
Christ. Okay. Radio. Let's listen to the radio.
Eccellente.
Tak mi się wydaje, przynajmniej, ale nie mam zielonego pojęcia, co on tam pierdolił po włosku. Mam nadzieję, że się nie mylę, ale po włosku nic nie rozumiem.
Hell of a view up here.
A volte questo paese è stupendo. Ecco, entriamo da lì. Over. Wall. Labirinto.
What?
Vedrai.
Oh, a maze.
Sì, un labirinto.
Stay here while I take out the guards.
A quanto pare in America hanno i labirinti.
No dobra, jesteśmy w labiryncie. Trzeba się trochę rozejrzeć, pozałatwiać strażników, którzy na szczęście świecą latarkami, więc nie będzie ich tak ciężko. Nie świecą latarkami, więc nie będzie ich tak ciężko znaleźć. Nie widzisz mnie, cwelu?
Chodź, pomogę ci. Proszę. Nie dziękuj. Wolny wieczór jest twój. Cały dla ciebie.
There's someone in the maze with us!
O ty kurwa. Nie ma chuja. No nie! Ja pierdolę. Wywołałem alarm. Kurwa.
Over.
Jeszcze raz.
Wall.
Damy radę.
Labirinto.
What?
Vedrai.
Labirynt.
Oh, a maze.
Sì, un labirinto.
Dokładnie.
Stay here while I take out the guards.
Quanto pare in America hanno i labirinti.
Ażebym sobie zagrał w Tomb Raidera. Ten labirynt mi się tak kojarzy z jedną częścią. Z tą willą Lary. Która to była część? Willa pojawiała się w Rise'ie i w Shadowie. Z tych nowszych części oczywiście. O starszych się nie wypowiem, bo nie ogrywałem. Siemanko. Nie macie. Ktoś tu jeszcze będzie? Mam nadzieję, że już nie. Dobra, póki co nikogo nie widzę. Tak, bij w mur, to ci na pewno coś da. Nie widziałeś mnie, ziomuś. Przyciski mi się jeszcze mylą. Tak, po tej stronie nikogo nie widzę. Czyli tu chyba nikogo nie ma. Tutaj jest jeden. Jak się gwizdało?
Sure wish I could have a night off.
Dało się to w ogóle gwizdać? Nawet nie pamiętam. Ziomek sam sobie gwizdczy. Dobra, ryzyk fizyk. I cię nie ma. O, tak, to Migan.
Tutaj spróbujemy sobie przejść. Tam jest jeden. Idzie w tą stronę idealnie. Załatwi się go od razu. Tak, postaw się tam. Podstaw się idealnie, stary.
I sure wish I could have a night off.
Chodź, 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 chodź. Siu. I cię nie ma, stary. Teraz mi został tylko jeden, ten, który tam krąży. I możemy wchodzić do willi. O kurwa, dwóch.
Nice evening for standing around, I guess.
Nie, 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 nie. Kurwa, giń. I ten tam niech też się nie skapnie. Fajnie.
Think that's all of them.
No i świetnie.
Salvatore! Where are you? We're clear.
Sachwatochy.
Tommy, I'm here!
Gdzie jest tu? A tu jest Sachwatole. Co ty tu robisz, stary?
Where the hell did he go?
Sono qui, Tommy!
Guy's a pain in the ass.
Forza, vieni con me!
Co za chłop? Kaj ty jesteś?
Tommy, I'm here!
Kubany. Chodź, musimy wejść do willi. A trupy sobie niech leżą. O, o matko.
Sei un tipo tosto, eh?
What?
C'è un'entrata.
Otwieraj.
Open.
Halo, czy zostałem Jolkę?
What kind of lockpicker are you?
Look for dipinto.
What?
Da Vinci, Caravaggio, hai capito?
Obraz.
Painting? You're saying it's behind the painting?
Sì, sì.
Okay, I understand.
Dobra.
Non quello.
Guess we got another room to check.
El Gabinento? O.
Bravo. Scusa.
Sure. Show me what you can do.
Oho, wsparcie jedzie.
Be quick, Salvatore.
Pazienza, pazienza.
Nice work. Scusami.
Ah, cura! Era collegato all'allarme!
What?
Intrappolato!
Doesn't matter. Come on, we need to get out of here. Vai dietro, dietro.
No i się strzelamy, panowie.
They gotta be upstairs. Serious Safe's in his study.
O, sorry. Lekko cię nie przyuważyłem, stary. Głupio wyszło. Moje umiejętności kaleczą.
Gonna get real ugly for you. Seen him!
Zniszczono. Dawaj, dawaj. Dobra. Ostatni. Tam. Zarąbiście.
Salvatore, stay back! I'll deal with him.
O, sorry! O matko. Trochę głupie. Trudno. Nie pierwszy, nie ostatni raz się umarło. Będzie lepiej.
They gotta be upstairs. The safe's in his study.
No i git.
You don't get to go home tonight. Over here. Get him before he gets me. Can't kill all of us.
Tamto sobie możesz strzelać za tego. Też sam mogę stąd strzelać.
Running for cover.
O! Dobra, to ja się będę bawił.
Giń. Umarnij, przepadnij. Wszystko mi jedno, co tam zrobić, bylebyś tu już nie był.
Salvatore, stay back! I'll deal with him. Get him! Now you're done! Got a Molotov!
O tyż! O ty... Giń!
He's up!
Sam się strzela, nie. Pewnie będziesz strzelał, chłopie.
All on-duty officers, gunshots being reported.
Bierzemy to, bo mi się podoba.
Take the car. Finally, I get you first time.
Forza! Andiamocene!
Spierdalamy!
Presto! Semina gli sbirri!
I know! Whatever you're saying, I know!
Police?
Matko boska, jak to się ślizga okropnie. O!
Cristo Santissimo!
Okropnie się tym jeździ. Co ja wziąłem? Tym się nie da uciekać. Okropny ściek. Se bokiem przynajmniej polatam. O matko.
All cars, pursuit is called off. Abandoned.
Ah, grazie a Dio.
Salvatore, where do I take you now?
Udało się.
Home.
Yeah, we're home.
Six and Maple.
Okay, let's go.
No i git. Jedziemy.
Tommy, devo dirti una cosa. Al nostro prossimo lavoro penso io alla cassaforte. Hai capito? Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa ed è tutta colpa tua. E impara almeno un po' di italiano, per rispetto della nostra patria. Ah, è come parlare al mio cane, lo so, ma Cristo, dovevo dirlo. Non farlo mai più. Mai più.
Okay, sure.
Jasne, udawaj, że coś zrozumiałeś.
Good night.
Night.
Dobra, zmieniamy typ odcinków. Rozdział co odcinek. Rozdział ukończono, odwiedziny u bogaczy. Tytuł odcinka już mam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. W chuj krótki odcinek, ale przejdźmy na taką serię, jeżeli to ma lecieć rozdziałami. Wydaje mi się, że będzie lepszym pomysłem. Do zobaczenia.